Bo burza tu idzie jak cholera. Ciekawe, czy ja to wyprasuję. Ciągnij go, Balizara. <clears throat> Siema, siema, witam was bardzo serdecznie. No film już po robotach kukurydzianych, po zbiorach właśnie. Nie było mnie cały tydzień teraz, a dokładniej bardziej 8 dni. Byłem na wakacjach, wreszcie mi się należało, że byłem na wakacjach. Wczoraj wróciłem i dzisiaj już jest trochę pracy, bo łąki pokosili, już mi pozgarniali, przygotowali, żebym tylko prasował. Dowiedziałem się, że orali i zaorali wszystko, więc ja przyjechałem na gotowe praktycznie, no ale no cóż, no. Dobrze, że zrobili. Ja miałem czas, żeby sobie odpocząć. W poniedziałku będziemy siali. No a dzisiaj trochę tę łąkę zbierzemy i zbierzemy ją i chyba dzisiaj więcej nie będziemy robić. Ale pioruny walą. Miejmy nadzieję, że mi się uda to skończyć przed deszczem. A jak nie, no to troszkę tam deszczu będzie. No tak, to jest siano kiszonka, nie? Jakby to była słoma, to jeszcze co innego. Wakacje fajne, chociaż to nie były takie bardziej wakacje, żeby odpocząć, tylko bardziej wyprawa. Bo jednak pojechaliśmy w miejsce, gdzie no byliśmy jakby poza światem, bo Cypr Północny, który nie jest uznawany przez Unię, jest bardziej turecki, więc tam no inna waluta, nie było roamingu, trzeba było sobie karty kupić, wszystko trzeba było się dogadać, chociaż angielskie bardzo dobrze znali. No ale też daleko, bo trzeba było praktycznie cały Cypr przejechać, przejść przez umowną granicę. Także się czułem bardziej jak taki cejrowski niż jak na wakacjach. No ale fajnie było. Bardzo mi się podobało. Morze cieplutkie, 29 stopni. Woda czysta. Basenik też mieliśmy. Willę w sumie mieliśmy zajebistą. I to w takich pieniądzach, że szczerze to tyle samo bym wydał, jakbym pojechał do Zakopca na tydzień. Jak ja za obiad wołowinę płaciłem 40 zł i do tego dwie kawy, Turkish coffee, a kawa była za 2 zł. Także no wiecie, paliwo za 4 zł, a tam same Maybachy, same Merole, same BM-y nowe. Naprawdę, jakiś raj podatkowy chyba to jest.
No ale dobrze, no studentami jesteśmy. To jak, żeby nie było żadnego przepychu, przynajmniej portfel nie bolał. No ale daleko, bo wczoraj 36 godzin na nogach byłem. Żeby się dostać, kurde, to było ciężko. No ale się udało. Wróciłem cały i zdrowy. I kończymy pracę. Tam to chyba już leje. Ale dziwnie chmury jakoś idą po ziemi. Albo się coś pali. Ło, ale trzasło. Widzicie to? Ciągnij go, Balizara. Siema, siema wszystkim. Witam was bardzo serdecznie. No, wróciłem z wakacji. Wczoraj już trochę nagrywałem, ale mi trochę przerwała pogoda, bo była taka burza, że później już po prostu nie nagrywałem, bateria też mi się skończyła. Ale wam wrzucę po prostu moją potyczkę z burzą, bo no trochę się już przestraszyłem. Myślałem, że mi szyby powybija, tak waliło. A dzisiaj siejemy wieloskładnik pod zboża. Bo będziemy planować od piątku siać. Dzisiaj jest czwartek albo środa. No to od jutra byśmy chcieli coś ruszyć. Albo od soboty. Tylko mamy problem, bo czekamy za żytem i jeszcze nie przyjechało. Także no jest kiepsko. Żyto i pszenżyto nie przyjechało. Ale mamy trochę żyta, 5 hektarów do odsiania, więc to zasiejemy. Pszenicę już mamy, euforię. No ale pszenica wiadomo na koniec, a chcemy tak się wyrobić, żeby na bednary jechać w piątek przyszły. Bo taty później mojego też nie ma.
Także tutaj mamy różne, różne specyfiki. Tam tata dokupił trochę wieloskładnika, trochę słabszy, ale te lepsze działki po prostu NPK-iem z siarką 8, 20, 30 siejemy. Coś podobnego do Polifoski to jest. Tylko po prostu inna firma, pewnie przepakowali jakieś tam gdzieś z Białorusi czy coś. A tutaj dokupił Lubofoskę 3,5, 10, 20. No słabsza, słabsza, ale no coś tego składnika jest. No i to pójdzie tam gdzieś pod żyto tutaj u nas na te gorsze działki. Po prostu tam mieliśmy tego z 4 worki czy z 3, także tak to wygląda. John Deere'kiem ładujemy, bo łatwiej się jeździ, jednak samemu sobie idzie podczepić wszystko, a Forterą siejemy. I tak dzisiaj, no jeszcze z godzinka mi się wydaje, że będziemy siali. I dzisiaj wieczorem jeszcze ogarniemy. O, tata już tam loto Forterą. No i będziemy czekać no to za tymi nasionami. Zasiejemy i będzie spokój. Buraki tutaj nasze, no zarąbiste tu są. Tu nie pamiętam, żeby tyle było buraków. Akurat na tej działce. Tam trochę w dołku było kiedyś. W tym roku więcej. No i pomimo, że tu nie jest zbyt dobra ziemia, no to buraki są świetne. No naprawdę klasowo wyglądają i dobrze, że je zostawiliśmy na późną odstawę. Ładne. No, tutaj macie przykład na przykład takiego z brzegu buraka. Elegancki. A na drugiej działce, gdzie jest lepsza ziemia, bo tam jest taka trzecia klasa, gliniasta, to tam są jeszcze lepsze te buraki. Na jednej górce trochę gorsze są, ale tak to naprawdę burak wygląda elegancko. I to nie tam pojedyncze sztuki, bo tu widzicie, jakie są bomby, nie? Ale no dopiero się okaże, jak będzie tonaż i wszystko. Także no się przekonamy dopiero, jak wykopiemy. No ale to dopiero w listopadzie raczej. Nie ma co się wściekać. No na razie zasiejmy i będzie z głowy. Nie orali już wszystko, zaorali, jak mnie nie było w tym czasie. Także no jedną działkę sobie pooram, właśnie teraz są po kukurydzy. I to tyle będzie z moich zapędów. No by pooram trochę na wiosnę. Chyba że kupimy bezorkowca, bo są takie plany na jakiś bezorkowiec, wielozadaniowiec, top down. <laughs> No także i na Bednarach będziemy oglądać. My jesteśmy najbardziej skłonni za Mandamem, ale no rozważamy jeszcze też inne, na przykład Rolmako. O, a tutaj poplon, który miał bardzo ciężko, żeby wzejść. Groch z owsem, o, widzicie, groszku trochę jest.
Było bez orania. Jak widzicie, tylko po talerzówce. I ładnie wstrzedł. Trochę grubo, bo no jednak było jak jest groch, to trzeba ustawienie siewnika na drugą dziurę, gdzie jest bardzo duża szczelina, więc z tego dużo wylatuje. Ale to jest tylko poplon, no. Żeby nie było, nie jestem z Kielc. Bo <laughs> wiecie, o co chodzi. Kielce, scyzoryki. My tu spod Poznania to znamy slang. Nie no, jaja se robię. W ziemi zostaje, więc <laughs> nie ma co mówić, że marnowane. Kurna, kto to lusterko tak ustawił? Że to jak wejdziesz, to się w łeb od razu dygniesz. Bawią się. Dobra. Bo tam było trochę grud. Przyjedziemy zaraz. I się je popakuje. Jedno w drugie i się zawiesi. Tak przynajmniej wiem, że mi nie zwieje. No i lecimy na kolejne działki. Tu to jest taki bio.
No ale to w zeszłym roku się nie udało, no.
Wiem, wiem.
Się to za głęboko zostało. Jakoś, kurwa, no a zawsze jakie to były żyta. I kurwa było, że tu dwie przyczepy żyta miałem dziesiątki.
No.
Zostało wapna, wszystkiego obornika, no musi dać być. Na tej polifosce nie ma co oszczędzać, bo to jest podstawa.